Witam Państwa w Ratajskim Fyrtlu Kultury i zapraszam na ostatnie marcowe wydanie naszego programu. Jak na tę piękną wiosenną porę przystało, mamy dla Państwa mnóstwo prawdziwie wiosennych tematów. Gotowi do wiosennej rozgrzewki? Kto się spóźnił na sportowe powitanie wiosny, ten ma już kilka dni zaległości. W sobotę dwudziestego piątego marca mieszkańcy Rataj ćwiczyli wspólnie na spółdzielczym stadionie sportowym Olimp i wspólnie brali również udział w całej masie konkurencji przygotowanych przez placówki kulturalno-oświatowe z osiedla Rusa. Sportowe powitanie wiosny było imprezą międzypokoleniową. Jak dbać o kondycję pokazali młodszym starsi licznie startujący w wyścigu Nordic Walking i nie było to dla nich wcale wybudzenie ze snu zimowego.
Przechodzę z zimy na wiosnę, cały rok trenuję, <laughs> ale wiosną oczywiście no, więcej tych ćwiczeń, bo jest ciepło i można na powietrzu uprawiać sport, można wykonywać różne ćwiczenia. Teraz mamy takie piękne y, siłownie na zewnątrz, a więc można ćwiczyć. Jeśli ktoś chce, może ćwiczyć cały czas.
Tylko ruch, ruch, ruch i jeszcze raz ruch. Czyli kijki w ręce i spacer. Proszę Państwa, to wcale nie chodzi o jakieś zawody, nie chodzi o czas. Tu chodzi głównie o własne zdrowie. Jest, jest takie, jest takie przysłowie, znaczy powiedzenie jest takie. Ruch zastąpi wiele tabletek, ale żadna tabletka nie zastąpi ruchu.
Jaki jest najlepszy sposób na sportowe powitanie wiosny?
Ha, niech każdy robi to, co lubi, tak? Można biegać, można chodzić na kijkach, można pływać, można jeździć na rowerze.
Rower, wrotki, różne sporty. Nie wiem, bieganie, można się bawić w berka. Biegi na dwieście lub czterysta metrów.
Bingo! Takie biegi to konkurencje, w których na stadionie Olimp mogli brać udział najmłodsi. czterysta metrów to dwa okrążenia po murawie stadionu, dwieście to oczywiście kółko mniej. Każdy zawodnik, który pokonał ten dystans, otrzymał medal. Sportowemu powitaniu wiosny towarzyszyło także mnóstwo dodatkowych konkursów, a wszystkim dopisywał oczywiście świetny humor. Nic dziwnego, intensywny ruch uczestnikom imprezy musiał dostarczyć sporej dawki endorfin.
Bez maski i kostiumu, jako światem świat nie ma teatru, mówi pewna stara teatralna pieśń. O maskach i kostiumie nie można również zapomnieć w dniu Święta Teatru. Międzynarodowy Dzień Teatru jest obchodzony dwudziestego siódmego marca i właśnie to święto uczniowie z zespołu szkół ogólnokształcących z osiedla Czecha postanowili uczcić happeningiem, w którym brało udział aż dwieście dwadzieścia młodych aktorów, a oglądała ich na dużej przerwie jeszcze liczniejsza publiczność, koleżanki, koledzy i nauczyciele. Poniedziałkowym happeningiem Teatr w Przejściu, działający w szkole na osiedlu Czecha, otworzył cały tydzień teatralnych wydarzeń.
W ciągu tygodnia będziemy zapraszali przedszkolaki na spektakl, na bajkę dla nich, bajkę o Grzecznym Rycerzu, ale również mamy spektakl klasy teatralnej Romeo i Julia, a także mamy w piątek trzydziestego pierwszego spektakl dla dorosłych wykonany przez grupę studencką w Przejściu pod tytułem Tacy sami, a ściana między nami. To o osiemnastej trzydzieści.
Dla zakochanych tutaj najsłodszy ma smak. Świat gdyby mógł, to kochałby się tylko tu.
A teraz zabieramy Państwa do Paryża. To oczywiście podróż poetycko-muzyczna, a przewodnikami ratajskiej publiczności po świecie piosenki francuskiej byli w piątek dwudziestego czwartego marca Bożena Krzyżanowska i Wiesław Prządka. Koncert w Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia również uświetniał obchody Międzynarodowego Dnia Teatru na Ratajach.
Bez odpowiedź na to prosta, że kocha się, by żyć, a żyje, żeby kochać. Reszta nie znaczy nic.
Koncert zdominowały oczywiście piosenki Edith Piaf, które Bożena Krzyżanowska śpiewa od dawna z wielkim powodzeniem, ale paryskie melodie kojarzą się nieodłącznie z akordeonem. Wiesław Prządka zaproponował publiczności nie tylko walczyki. Na koniec naszej relacji krótki fragment Libertango Astora Piazzolli grany na argentyńskim bandoneonie.
Ale jeśli już musimy, no to trudno. Niech nie umrze ta kobieta, bo jest nudno. Malowanki kolorowe.
Malowanki na słomianym ogniu drżące jak motyle. Zatrzyma się przez płynące dni miesiące.
Oto tytułowa piosenka koncertu Wiosenne Malowanki, na który do Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej zaprosił ratajską publiczność zespół Słoneczna Pięciolinia. W sobotę dwudziestego piątego marca starsi mogli sobie przypomnieć, a młodsi poznać piosenki zespołu artystycznej drużyny harcerskiej, która w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych była znana nie tylko w naszej dzielnicy, ale i poza nią. Po przerwie reaktywacji zespołu podjął się jego założyciel i kierownik artystyczny Wojciech Tokłowicz.
Dla mnie jest to bardzo duża sprawa, że możemy jeszcze nadal pracować. Próbowałem założyć pięciolinię z dzieci tych dziewcząt, tych panien, pań, które dziś śpiewały, się nie udało, one chciały i tak, i tak to jest. Teraz marzymy o wydaniu płyty, ale na razie nie mamy środków, więc zaczekamy. Ale płyta matka jest gotowa.
Dla nas starczy gór, dla nas wystarczy gór.
Koncert to okazja do wspomnień i spotkań. Andrzej Pawłowski, autor tekstów większości piosenek Pięciolinii, przypomniał, że większość członkiń zespołu uczył w szkole języka polskiego.
Nasze dziewczyny przecież już też są dorosłymi kobietami, matkami rodzin i tak dalej, ze swoimi kłopotami. Przychodzą śpiewać, korzystając z tego starego repertuaru, żeby sobie jakoś przypomnieć to wszystko z sentymentu. Natomiast, co ciekawe, dzięki Tokłowiczowi jest też repertuar nowy i one bardzo chętnie w tym nowym też występują.
Nowe utwory przygotował także Andrzej Pawłowski, na razie wykonuje je bez podkładu muzycznego.
Pędzi, pędzi przez kraj kolumna czarnych aut zatrzaśniętych jak trumna, a w tych autach siedzą notable, co się stali notablami zbyt nagle.
Kto nie dotarł na koncert Słonecznej Pięciolinii w Jędrusiu, będzie miał okazję posłuchać zespołu w Jagiellonce. Pięciolinia wystąpi razem z chórem Belcanto w piątek trzydziestego pierwszego marca o godzinie siedemnastej, a wspólny koncert nosi tytuł Idzie wiosna. A teraz zabieramy Państwa w czytelniczą podróż razem z wydawnictwem Zakamarki. Okazja jest nie byle jaka i powinna zainteresować zwłaszcza najmłodszych.
Drugiego kwietnia obchodzimy Dzień Książki dla Dzieci, a pierwszego w sobotę, w przeddzień tego święta, zapraszamy wszystkich małych czytelników i ogrodników do rezerwatu archeologicznego Genius Loci na Ostrowie Tumskim na godzinę jedenastą, ponieważ tam czekają na nas warsztaty na podstawie książki Rok z Lineą. Warsztaty poprowadzi ogrodniczka, architekt krajobrazu miejskiego Dziewczyna, która potrafi zazieleniać miasta, ale także parapety i balkony, pani Magda Garczarczyk. Zaprosimy dzieci do zrobienia własnego ogródka parapetowego. Wszyscy uczestniczy, uczestnicy powinni przynieść ze sobą naczynie, w którym zrobią ten ogródek. Będziemy siać, będziemy ozdabiać i będziemy potem przyglądać się, jak to wszystko pięknie rośnie. Wstęp jest wolny, obowiązują zapisy, a te informacje uzyskacie zaglądając na naszą stronę zakamarki kropka p l.
Książka Rok z Lineą, która stała się inspiracją do warsztatów, jest prezentem od wydawnictwa Zakamarki dla naszych widzów. Trzy pierwsze osoby, które napiszą do nas maila na adres redakcja małpa r t k kropka poznan kropka p l, otrzymają właśnie taki upominek. Czekamy na Państwa zgłoszenia. Kto z Państwa pamięta czasy przedszkolne? Być może we wspomnieniach pomoże nasza wizyta na spotkaniu zatytułowanym Między nami przedszkolakami, a odbyło się ono w szkole. To już tradycja w Trójce na osiedlu Piastowskim. W ten sposób podstawówka pokazuje najmłodszym, że szkoła wcale nie jest straszna, a w Trójce byliśmy w środę dwudziestego drugiego marca.
To dzieci zaprzyjaźnione z naszą szkołą, potencjalni nasi uczniowie. W związku z tym od wielu, wielu lat prowadzimy taki cykl spotkań, przeważnie trzy cztery razy do roku między nami przedszkolakami. Teraz odbywają się zajęcia na powitanie wiosny. W grudniu mieliśmy mikołajkowe spotkanie i zawsze w maju odbywa się takie spotkanie jeszcze sportowe stricte. Mamy nadzieję, że w ten sposób dzieci poznają już naszą szkołę, oswoją się też między sobą. Przedszkola nie mają sali gimnastycznej, w związku z tym tutaj mogą też zobaczyć, jak to wygląda. Znają się gdzieś tam z jakichś innych zabaw i spotkań, ale tutaj też jest to jakaś integracja tych grup, grup przedszkolnych. W związku z tym no, cieszymy się, że tak licznie do nas przychodzą i zawsze te przedszkola z nami współpracują.
Jeden z najpopularniejszych artystów międzywojnia śpiewał o ostatniej niedzieli, a my zapraszamy Państwa na pierwszą sobotę, czyli na pierwszego kwietnia. Tego dnia Dom Kultury Orle Gniazdo zaprasza na koncert Tango Folk. To także pierwsza sobota cyklu Trochę Kultury.
W ramach tego cyklu będziemy zapraszać mieszkańców, jak i uczestników naszych zajęć na koncerty z tak zwanej wyższej półki. Koncert Tango Folk właśnie ten projekt rozpoczyna.
W kolejnych odsłonach cyklu Trochę Kultury pojawią się tacy artyści jak Jig Real Maniacs czy Janusz Radek, a Tango Folk to projekt poznańskich artystów, zaśpiewa w nim aktor Teatru Nowego Radosław Elis.
Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na koncert do Domu Kultury Orle Gniazdo pierwszego kwietnia o godzinie osiemnastej. Bilety w cenie dwudziestu złotych można nabywać codziennie w naszym Domu Kultury od poniedziałku do piątku w godzinach od piętnastej do dwudziestej.
Dziś w naszym programie to już wszystko. Na kolejne wydanie Ratajskiego Fyrtla Kultury zapraszam Państwa premierowo we wtorek czwartego kwietnia o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.